Jo, siemanko, ja jestem Zukiret, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę nietypowy odcinek, bo zrobimy poradnik do podstaw OBS-a, jak nagrywać, jak ustawić jakieś sceny, jak dodać różne takie rzeczy. Dzisiaj właśnie wszystko w tym odcinku to są takie podstawy. Jak chcecie więcej odcinków o OBS-ie, takich poradników, zostawiajcie łapy w górę, 5 łapek. 5 łapek w górę pod tym filmem. Biorę się za nagrywanie kolejnego poradnika do OBS-a. No i słuchajcie, przypominam, że lecimy pod i 250 i 300 subskrypcji. Do 250 brakuje tylko dwóch. Wczoraj przybyły 4 suby, naprawdę wow. No i mamy już 248, chociaż może więcej, czekajcie. Nieważne, dobra. Później sobie sprawdzę, ile subów jest aktualnie, ale wiem, że 248 na pewno. A czy może jakieś suby przyszły, nie wiem. No i dlatego zostawiajcie łapy w górę, suby z dzwonem, a my właśnie lecimy do poradnika. Słuchajcie, jesteśmy w naszym OBS-ie, ale pierwsze co, to chyba trzeba go pobrać, co nie? Więc sobie wchodzimy w przeglądareczkę jakąś, wpisujemy Google. Chociaż chyba, że od razu w Google wchodzicie, no to wiadomo. Jesteśmy w Google. Wpisujecie OBS, tylko OBS. No i wchodzicie w pierwszy link, czyli OBS Open Broadcaster Software, Windows, wiadomo, chyba że macie Linux albo no, klikacie co macie. Klikacie co macie. Uruchom. Pobiera wam się. Tylko słuchajcie, właśnie mi wyskakuje wam takie okno. Czekajcie, gdzie to okno? O tu. Tylko teraz jak kliknę next, to patrzcie. No i tutaj się jakby ustawia takie rzeczy. No next. No i widzicie, OBS Studio is already running, czyli jakby jest włączone, is close, czyli muszę installing a new version. Mam najnowszą wersję, ale mam go odpalonego i po prostu nie mogę jakby... No, nie mogę go zainstalować, gdy mam go jeszcze otwartego, jeszcze raz, dlatego tam klikacie next, później gdzieś chcecie zainstalować, potwierdzacie wszystko, no i odpala wam się OBS. Na początek, słuchajcie, wam się odpala coś takiego jak kreator konfiguracji automatycznej, wyskakuje wam takie okno. Ale ja tego niestety nie mogę zrobić, bo nagrywam w tej chwili OBS-em, jak wiecie. Nagrywam w tej chwili OBS-em, dlatego nie mogę wam tego pokazać. Jak chcecie, nagram osobny odcinek, chociaż nie wiem, czy to jest jakieś ważne. Zrobimy to w tym odcinku nawet. Wejdziemy w ustawienia i tam pokombinujemy. Wszystko to zrobimy, nie martwcie się, tylko po prostu wtedy to na początku wyskakuje, a teraz nam to nie wyskoczy, bo widzicie, nie mogę tego kliknąć, jak nagrywam OBS-em, dlatego ustawimy to później w ustawieniach, ale nieważne. Na początek, no to chyba chcemy stworzyć nową scenę. Słuchajcie, ja ją mam stworzoną, scena testowa. Muszę jakoś na czymś nagrywać. Na OBS-ie nagrywam w tej chwili, jakby ktoś pytał.
I też powiem, że OBS jest bardziej chyba stworzony do streamowania, no tak mi się wydaje, znaczy do nagrywania też jest dobre, jak się dobre ustawienia zrobi i dlatego w tym odcinku powiem wam nie najlepsze na świecie, ale dobre ustawienia, gdzie nie ścina gierek takich, wiecie. No i dodajecie sobie przechwytywanie ekranu mam dodane, ale na przykład wtedy nie macie na przykład nic, wiadomo, jak klikniemy tutaj, no to dodaje się nam nowa scena. No to nie wiem, jak ją możemy nazwać. Scena... Co ja zrobiłem? O, teraz. Jak ją możemy nazwać? Scena testowa nie nazwiemy chyba. No to scena... Poradnik, coś takiego. No i wyskakuje nam czarne tło, jak widzicie. Tylko ja wam w tej chwili nie pokażę, bo patrzcie. Tutaj wam wyskakuje, jest takie okno, źródło obrazu sceny, mikser dźwięku, efekty przejścia i panel sterujący. Tutaj wiadomo wasz ekran. No i jesteście tutaj sobie. Fajnie. Chociaż nawet wam na to nie pokażę. Nawet sobie usunę tą scenę. Jesteśmy w tym. Dodajcie sobie tutaj źródło. Jak tutaj będziecie mieli takie różne znaczki, to po prostu klikacie prawym, dodaj. No i wiadomo. A my sobie klikamy albo prawym dodaj i macie, albo plusik. Ja klikam sobie plusik. No to bez różnicy co. Na początek chyba chcecie albo nagrywać jakiś ekran, albo grę. Dajmy stwórz nową, klikam sobie tutaj na tą kropeczkę stwórz nową, ok. Przechwytywanie i tutaj otwieracie to okno, tryb. Przechwytywanie aplikacji pełnoekranowej, przechwytywanie konkretnego okna, przechwytuj okno na pierwszym planie, bo po wciśnięciu skrótu klawiszowego. Jak chcecie konkretne okno, czyli to, co chcecie, to zaznaczacie drugą odpowiedź. Tutaj macie okno i wybieracie grę, którą chcecie przechwytywać, ale niestety musicie mieć ją odpaloną, a ja tego nie mogę zrobić, więc po prostu klikam ok i no i po prostu jakby ja wam nie pokażę tego, bo bym musiał jakąś gierkę mieć odpaloną, też może nawet dam radę wam to pokazać, zaczekajcie. Bym musiał odpalić jakieś gierki. Dobra, nie będę tego robił. Czekajcie, o, tu jest nasz OBS. Jesteśmy w OBS-ie, no i tak. Jak chcecie, żeby na przykład nagrywacie poradnik, bo nie pokażę wam z grą, no bo nie mam gry odpalonej, dlatego wam to widzicie tylko ekran. Jak na przykład podczas poradnika zrobicie tak, to wasi widzowie będą, o co tu chodzi, co za youtuber, macha tym ekranem, no i patrz, poleci, no i co się stanie. No i wiadomo, ale jak nie chcecie też, żeby tak było, to tutaj macie przechwytywanie ekranu i tutaj macie taką kłódkę, klikacie ją. Teraz wasz ekran jest nie do drgnięcia.
Tak samo jak przechwytujecie grę, klikacie tą kłódkę i wtedy jest nie do odgrnięcia, tylko jest taki kwadrat jakiś biały się robi. Nieważne. Jak macie przechwytywanie ekranu albo gry, to chyba chcecie dodać kamerkę, chyba że nagrywacie bez kamerki, no to wiadomo. Urządzenie do przechwytywania wideo, ja dodaję istniejącą, bo mam już istniejącą. No jest moja kamerka, siemka. No i sobie ją pomniejszamy, no, taką. Dobra, słuchajcie, a jak chcecie na przykład ją przyciąć. O, powiększymy, żeby... Teraz chcecie ją przyciąć, co nie? No to klikacie lewy alt na klawiaturze i przyciąć, bo tam jest na przykład jakiś kalendarzyk. No to lewy alt, pyk i nie ma kalendarzyka. Lewy alt, pyk i pyk. No i macie takie okno. Powiększacie. Teraz chcę pomniejszyć, bo to za duże będzie. Ok, no i siemka, jesteśmy tam. No i wiadomo, albo chociaż czekajcie, bo to trochę bitem hop, żeby nie było widać całego. Ok. I teraz też możecie ruszyć tą kamerką, będzie wam latać. No to sobie też dajcie tą kłódeczkę. No i jest git. Widzicie, nic ani drgnie. Jest git wszystko. Co dalej? Jak macie mikrofon, taki jak ja mam, tutaj mam mikrofon. No i wiadomo, mam mikrofon. No to tu klikacie sobie tutaj dodaj i tutaj dajecie przechwytywanie wejścia, tak, wejścia dźwięku. Klikacie i tutaj dajecie mikrofon swój albo stwórz nową i jak dacie stwórz nową, no tutaj wybieracie swój mikrofon, wiadomo. A ja teraz tego nie będę robił, bo będziecie mieli szum, nawet nie wiem, czy teraz nie macie, ale dobra. Ja to, słuchajcie, usunę i tam sobie dodajecie mikrofon, jeszcze raz wam pokażę. Tutaj przechwytywanie wejścia dźwięku, klikacie to. Tutaj możecie dodać istniejącą, ale wy nic nie będziecie mieć, więc klikacie sobie tą kropeczkę tutaj, tutaj i wybieracie mikrofon. Ok. Mam nadzieję, że wiecie, jak to zrobić teraz. I teraz już jesteście słyszalni, macie kamerkę, macie ekran, wszystko naprawdę jest. Ale żeby dobre były FPS-y i wszystko było dobre, no to trzeba chyba wejść w ustawienia. Wchodzicie w ustawienia. Podczas nagrywania, bo widzicie, tutaj mam nagrywanie, więc tutaj ja za dużo nie mogę zrobić, ale wiadomo, wybieracie sobie język, ten motyw, no to taki możecie biały i taki nie pasuje, za jasno dla mnie trochę. Rachni, też takie trochę dziwne. Akri albo dark. Dark domyślę, ja to polecam, bo to jest takie najzwyczajniejsze. Później wyjście. Nie zalecam tutaj nic jakby tak naprawdę zmieniać. Tak samo.
Okej. Jeszcze raz wejdziemy. Ok. Słuchajcie, tutaj w tych głównych, no to tylko motyw sobie wybieracie tak naprawdę. Podgląd, tryb studia. Tu możecie się pobawić. W tym pierwszym się pobawcie, tylko sobie ustawcie w tych głównych język, wiadomo, to możecie nawet chiński tam jakiś chcecie. Zależy, kim jesteście, czy Argentyna, Argentynina, nieważne. Może pójdźmy dalej do streama. Teraz. Właśnie to jest to, co było w tym, czekajcie, to co było w tym właśnie tutaj konfigury i to wam wyskoczy na początku. Może nie takie dokładne okno, no bo wiadomo, a tutaj po prostu sobie ustawiacie. A jak na przykład wyskoczy wam takie okno, a ja wam nie pokażę, co tam poustawiać, to po prostu zamknijcie od razu je i wejdźcie sobie tutaj ustawienia. No i tutaj sobie już ustawicie. I tutaj serwis, na czym chcecie streamować. Na Twitchu, na YouTubie, na Mixerze, na Facebooku. Pokaż wszystkie. Na przykład klikamy, no i macie wszystko, wiadomo. Ja chcę na YouTubie i ludzie... YouTube'a mi daj ta. Gdzie YouTube? Halu, halu, YouTubie. Ty, bo ja nie znajdę YouTube'a, czekajcie, tu gdzieś był, widziałem. YouTube, YouTube, o, no. Chyba że chcecie streamować na czym innym, wiadomo. Ja streamuję na YouTubie. Teraz serwer. Kliknijcie sobie ten pierwszy, czyli Primary YouTube Ingest Server. Klucz strumienia. Teraz wam pokażę tym kluczem strumienia. Wchodzicie sobie w przeglądarę. Wchodzicie w YouTube'a. No szybciej wczytuj, bo tyle nie będziemy czekać, ludzie. Ludzie, ludzie, ludzie. I teraz dajemy tutaj tę kamerkę z plusikiem. Klikacie. Rozpocznij transmisję na żywo. Jak coś, to nie rozpoczynamy tej transmisji, wiadomo. Nie będziemy jej rozpoczynać. Czekajcie, o, ja stąd wejdę. Okej. Uśmiechnij się. Uśmiechamy się. Wiadomo. Tutaj jak chcecie utworzyć transmisję, no to dajecie tytuł taki, opis, siema, daj suba, suba. Podaj tytuł gry. Na przykład streamujemy, nie wiem, Brawl Stars. No i tutaj sobie wybieracie, albo na przykład, nie wiem, kurde, albo Fortnite, albo na przykład, no wpisujecie gierkę Apex Legends, no. Albo Farming Simulator. <laughs> Co chcecie, to wpisujecie. Ale ja tutaj na razie nie będę tworzył transmisji, tylko klikam rozpocznij transmisję. Jak coś, to nam się nie rozpocznie. Od razu Was informuję. Tutaj nic nie zaznaczamy, klikacie pomiń, pomiń. No i Was przeniesie do czegoś takiego.
Zapytacie, o, sorry za to. Zapytacie, co to jest? O co tu chodzi? Bartek, powiedz nam, co mamy zrobić, gdzie ten klucz? No i słuchajcie, transmisja na żywo jest offline, czyli jej nie będzie. Możecie sobie, ja napisałem, elo, siema. No to cześć, daj suba. Cześć, co ja piszę? Cześć. A ja jednak nie umiem pisać cześć. Daj suba zwykłemu graczowi. Zwykłemu graczowi. No i wyślij, wiadomo. I daj suba. Też zalecam do walnięcia subika. No i tutaj macie, patrzcie, zjeżdżacie sobie na sam dół, jak najniżej, pup, na sam dół. No i tutaj macie nazwa, klucz strumienia. Tutaj jest konfiguracja kodera i tutaj jest klucz strumienia. Ja bym go nie będę pokazywał, bo nie pokazuje się tego. Po prostu kopiujecie Ctrl C albo po prostu pyk i czekajcie. Dobra, po prostu zaznaczacie Ctrl C, wchodzicie tutaj, no i Ctrl V, wiadomo. No i dobra, no i jest git, lecimy dalej. Wyjście, czekajcie, to możemy sobie nawet, albo nie, jeszcze nie zamykamy, bo może się jeszcze gdzieś przyda. Teraz wyjście. Tryb wyjścia, ja mam proste. Tutaj, no w sumie, no, jak jesteście tymi początkującymi youtuberami, to zaznaczacie proste, jak takimi już, wiecie, no zaawansowanymi youtuberami, gdzie macie już dużo subskrypcji, to zaznaczacie po prostu tutaj zaawansowane, tylko ja tego nie mogę zrobić, bo ja nagrywam w tej chwili, dlatego. Sorry, jak coś, że nagrywam o tym, ale nie znalazłam, znaczy mam inne nagrywarki, ale po prostu wolę OBS-em, bo jest jakby taki najprościej do psu. Może nie, ale dobra, po prostu nagrywam. Tutaj dajecie bitrate obrazu. No i bitrate obrazu, no to zależy od czego. Zależy też od waszego komputera. Jak macie słabszy komputer, nie wiem, dajcie 2,5 tysiąca. Tak, albo na przykład jak macie dobry internet, a słabszy trochę komputer, to dajcie 3000. Jak macie dobre to, no jak macie na przykład dobry komputer, a troszeczkę słabszy internet, to nie wiem, dajcie 5K, jak ja mam. A jak macie tak naprawdę wszystko dobre, no to nie wiem, dajcie 7,5 tysiąca. Ja tak stabilnie trzymam 5000. Dla mnie jest dobrze. Encoder. Ok, teraz jesteście w encoderze, no i ustawiacie sobie tutaj sprzętowy. Programowy, tak szczerze, co to jest? Nie, nie wiem, ale nie wiem do końca, ale zaznaczycie sobie sprzętowy. Bitrate dźwięku.
No i słuchajcie, jak zaznaczycie sobie więcej niż 160, to tak nie można, bo patrzcie, tu jest takie... Przejdź do zaawansowanych ustawień kodera i odznacz opcję wymuś limit. Widzicie? Czyli trzeba włączyć to i dopiero wtedy. Ale ja nie chcę tego, bo ja nie jestem jeszcze takim do końca nie jestem takim mega super youtuberem, wiadomo. No mam tam 200 subskrypcji, no ale wiecie, no to prawie nic, jak ktoś ma milion. Wiadomo. Teraz tutaj ścieżka pliku, gdzie chcecie zapisywać pliki. Klikacie przeglądaj, ale ja teraz tego nie mogę zrobić, bo nagrywam właśnie. Mówiłem wam. Klikacie przeglądaj, no i sobie wybieracie tam, gdzie chcecie, czy na przykład, nie wiem, no i czekajcie, no i dajecie gdzie, czy tutaj gdzieś, tu są moje filmy, wiadomo. No i wybieracie. Później jakość nagrywania, ja mam wysoka, żeby było dobrze, ale jak macie, wiadomo, słabszy internet, czy będzie wam ścinać, czy wam laguje Fortnite, to dajcie raczej niska jakość. Może nie będzie super jakości, no ale no wiecie, no trzeba mieć dobry komputer, żeby być dobrym youtuberem i żeby widzowie cię oglądali, albo ludzie. Format nagrywania polecam MKW, bo to jest chyba najlepszy. Według mnie. Encoder, no to sprzętowy, nie wiem po co to jeszcze raz jest, albo to w streaming, a tu nagrywanie, ok. Dajcie sobie sprzętowy i własne ustawienia Muxera, to nic tu nie dawajcie. Tak samo jak włącz nagrywanie powtórek, nie włączajcie tego. Teraz w dźwięku. Dźwięk jest tutaj ważny, tylko ta zakładka urządzenia. Tylko ta zakładka jest ważna. Ale czekajcie, bo ja tu coś... Ej. Nieważne, bo ja chcę tutaj... Ok. Tutaj was nic nie obchodzi, nic nie zmieniajcie, naprawdę, nic nie zmieniajcie. I tylko się skupcie na tym urządzenia. Urządzenia audio, głośniki, wybieracie głośniki, domyślnie wyłączone, możecie wyłączyć głośniki. Domyślnie cyfrowe albo głośniki, które ja mam, czyli moje głośniki. Dalej, urządzenie audio 2, tego nie włączajcie, nie polecam, ja mam wyłączone. Dalej mikrofon, dodatkowe urządzenie audio. Tutaj sobie ustawiacie swój mikrofon, jaki macie, możecie zestaw mikrofonów, czyli moją kamerkę, tutaj jest ta moja kamerka. To jest właśnie Full HD 1800 PC kamera audio, to jest właśnie ta kamera. Cyfrowe urządzenie, to jest takie też standardowe, domyślne albo wyłączyć, ale mikrofon nie polecam wyłączać, bo trzeba po prostu, żeby cię widzowie słyszeli, co nie? Dlatego tak będą, bez mikrofonu też cię będą słyszeć, no ale tak mało i nie będziesz mówił cicho na przykład, bo jesteś zmęczony, tak cześć, witajcie. No i tak strasznie cicho, że to nic nie słychać. Naprawdę, dlatego polecam też sobie kupić mikrofon i sobie jakiś tam ustawić. Ja ustawić, tak, jaki macie oczywiście. No i tutaj tak naprawdę tyle. No tutaj jeszcze mikrofon, dodatkowe urządzenie, no to zaznaczacie wszędzie sobie ten mikrofon, który macie.
No i tak naprawdę tyle. Teraz lecicie dalej, obraz. No i słuchajcie, ja tutaj też niestety nie mogę nic zmienić. Wyjście wideo jest aktywne, należy wyłączyć wszystkie. Aby ustawienia wideo. Tak, czyli muszę włączyć film. Ale ja tego muszę to nagrać dla was, bo to jest poradnik w końcu. Rozdzielczość bazowa. Obraz. Ja mam na 1920 na 1080. To jest takie niby standardowe, ale też zależy od komputera. To bardziej od komputera, nie od internetu, dlatego polecam, jak ktoś ma naprawdę dobry komputer, taki stacjonarny. Na laptopie, no tak, jak ma ktoś na przykład gamingowy albo dobry laptop, no to zalecam też sobie ustawić tak, tylko żeby po prostu nie lagowało ci na live'ach, streamach, czy odcinkach, czy wiadomo. Rozdzielczość wynikowa. Ja mam też taką najwyższą, bo mam dobry komputer. 1280 na 1720. Nie, na 720. Ok. No i jak macie, wiadomo, słabszy komputer, to ustawiacie sobie dla swoich jakby wymagań. Ja mam dla swoich, jakby nie ściągajcie ode mnie, no bo ja nie mam takiego samego komputera jak wy, chyba że kupiliście sobie taki jak ja, taki sam jak ja. No i dobra, dalej jest filtr skalujący. Nie polecam nic zmieniać, ja tu nic nie zmieniłem. No i teraz FPS-y. FPS-y są ważne, bardzo ważne są FPS. Też to zależy od urządzenia, jakiego macie i od internetu tak naprawdę. Dlatego taka standardowa liczba to jest 30 FPS-ów, ale ja mam 60 FPS-ów, bo mam dobry komputer. I też sobie dla swoich jakby wymagań komputera ustawcie takie, jak wy chcecie. Dalej, skróty klawiszowe, no to wiadomo, na przykład możecie mieć rozpocznij nagrywanie pod na N, jak nagrywania. Tylko żebyście na przykład w grze tego nie używali, bo będziecie nagrywać film, będzie wam nagrywało i to jest takie trochę, no wiecie. Teraz ustawienia zaawansowane. I teraz, jak jesteście początkującymi youtuberami i oglądacie ten poradnik, to nie zalecam nic tutaj zmieniać. Tak naprawdę tylko tutaj jedno, możecie sobie opóźnienie streamu. Ja tego nie mam włączonego, bo po co mieć opóźniony stream? Czasami to się przydaje dla niektórych youtuberów, ale dla mnie to się nie przyda. No i tutaj co? Tutaj już nic nie zmieniacie tak naprawdę. Jest tutaj wszystko dobrze. Klikacie zastosuj, OK. No i tak naprawdę możecie nagrać swój pierwszy filmik. No i tak naprawdę chyba wam wytłumaczyłem. Czekajcie, co to jeszcze można dodać? Możecie dodać sobie jakiś obraz. Na przykład. Przeglądaj. No i jakiś obrazek. Na przykład taki. Czyli moją miniaturkę.
Ok, no i na przykład pyk, no i taką. Ale ja tego, po co to dodawać? To jest niepotrzebne. Ok, no słuchajcie, co tu jeszcze dodać można? Jakiś tekst na przykład. Nie wiem, napiszcie, daj subyka, bez czcionka, Arial Black, ok. No i kolorek, nie wiem, czerwony. Ok, pyk, pyk. I na przykład nagrywacie i pod wami będzie taki daj subka. Ale to później będziemy ustawiać dopiero w następnych filmach. Jak piszcie w komentarzach, czy chcecie tam na dole w komentarzach pod filmem, czy chcecie więcej poradników, na przykład jak przygotować OBS pod streama, pod odcinek, jak na przykład zrobić dwie kamerki. Tylko wiecie, to piszcie jakby na wasze, co wy chcecie zobaczyć, bo ja też chcę nagrywać to, co ja lubię, jakby, żeby to było dla mnie przyjemność. Nie chcę nagrywać, że wy na przykład, słuchajcie, sorry, jak na przykład wy napiszecie nagraj to, a ja tego nie chcę nagrać, bo na przykład może mi się to nie spodobać i po prostu staram się nagrywać to, co chcecie, czyli to, co lubicie, gdzie są łapki w górę najwięcej, dlatego staram się nagrywać, żeby wam się to podobało. Mi też to się musi podobać, znaczy nie musi, ale chcę, żebym nagrywał to, co lubię, a nie to, czego nienawidzę na przykład. Dobra, słuchajcie, chyba to by było na tyle w tym poradniku, już chciałam, w tym odcinku, w tym poradniku. Jak wam się spodobał, zostawiajcie łapę w górę, suby z dzwonem. No i pamiętajcie, że lecimy po 250, już tylko dwie subskrypcje. Ja się z wami żegnam na tą chwilę. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej poradników. Do zobaczenia i cześć!